Zacznijmy może od sprawy Epsteina.
Um, let, let me start with the Epstein case, 'cause, um, there was an expectation that this was gonna be bigger.
Oczekiwano, że będzie to coś większego. Ty tego oczekiwałaś.
You had the same expectation.
Wszyscy tego oczekiwaliśmy. F B I przekazało kilkaset stron dokumentów, ale wiesz, Sean, dałam im termin do piątku, do godziny ósmej rano, żeby wszystko dostarczyli.
We all did. And the F B I handed over a couple hundred pages of documents. But, you know, Sean, um, I gave them the deadline of Friday at eight A M to get us everything.
Z pewnych źródeł wiem, gdzie te dokumenty są.
And a source had told me where the documents were being kept, Southern District of New York shop.
W południowym dystrykcie Nowego Jorku. Nie dziwi mnie to. Tak więc w piątek o ósmej rano otrzymaliśmy wszystkie dokumenty.
So we got them all by hopefully all of them.
Miejmy nadzieję, że wszystkie.
Friday at eight A M, thousands of pages of documents.
Tysiące stron dokumentów.
Um, I have the F B I going through them, and Kash is also, now that we have Kash here, it's a game changer, of course.
F B I już je przegląda. Kash również. Teraz, gdy mamy Kasha, zmieniły się zasady gry.
And Kash is going to, Director Patel is going to get us, um, a detailed report as to why the F B I withheld all of those documents.
I Kash, dyrektor Patel, przygotuje szczegółowy raport na temat tego, dlaczego F B I ukrywało te dokumenty. Dobrze, wyjaśnijmy coś, bo ludzie są sfrustrowani.
Okay, I, I want to be clear, 'cause I think people got, got frustrated 'cause they were expecting more.
Oczekiwali więcej. Ty również oczekiwałaś więcej, ale na mniej niż dwadzieścia cztery godziny przed ujawnieniem otrzymałaś od sygnalisty informację i on twierdził, że dokumentów jest znacznie więcej niż te, które miały być przekazane.
You were expecting more, and you didn't find out until less than twenty-four hours before the release. You got a whistleblower that confirmed that there were way more documents that they had, were supposed to turn over, and then you found out just before that.
A ty dowiedziałaś się tuż przed ich ujawnieniem. Tak, przejrzeliśmy je i stwierdziliśmy, to nie są wszystkie akta Epsteina.
Well, sure. And y-, y-, you're looking at these documents going, these aren't all the Epstein files.
Wiemy, że były dzienniki lotów, nazwiska, nazwiska ofiar i pytamy, gdzie jest reszta materiałów.
You know, there were flight logs, there were names, victims' names, and we're going, where's the rest of the stuff? And that's what the F B I had turned over to us.
To właśnie F B I nam przekazało.
And so a source said, whoa, all this evidence is sitting in the Southern District of New York.
Źródło z F B I poinformowało nas, że wszystkie te dowody znajdują się w południowym dystrykcie Nowego Jorku.
Okay. So based on that, I gave them the deadline, Friday at eight, a truckload of evidence arrived.
Więc na tej podstawie wyznaczyłam im termin. Piątek, godzina ósma.
It's now in the possession of the F B I.
Przyjechała cała ciężarówka dowodów. Teraz są one w posiadaniu F B I.
Kash is going to get me and himself, really, a detailed report as to why all these documents and evidence had been withheld.
Kash przygotuje dla mnie i dla siebie szczegółowy raport na temat tego, dlaczego te wszystkie dokumenty i dowody były ukrywane.
And, you know, we're gonna go through it, go through it as fast as we can, but go through it very cautiously to protect all the victims of Epstein.
Przejrzymy to wszystko tak szybko, jak się da, ale zrobimy to również ostrożnie, aby chronić wszystkie ofiary Epsteina, bo ofiar jest naprawdę dużo.
Because there are a lot of victims. Well, you had identified in, in phase one over two hundred, over two hundred fifty-four.
W pierwszej fazie zidentyfikowano ponad dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt cztery.
Four. Okay. Now, is that the only thing that would be redacted?
Czy to jedyne rzeczy, które będą zredagowane?
Will everything else be made public that, that you get in your possession?
Czy wszystko inne zostanie upublicznione? Tak.
Yeah, the F B I hasn't had, obviously, they haven't looked at the thousands of pages of documents that they just received Friday.
F B I oczywiście jeszcze nie przejrzało tysięcy stron dokumentów, które dopiero co w piątek otrzymali, ale Kash ma zespół, który je analizuje.
But Kash has a team going through them, and it's always about protecting victims.
Chodzi przede wszystkim o ochronę ofiar.
But you know what?
Ale wiesz co?
We believe in transparency, and America has the right to know.
Wierzymy w przejrzystość. Amerykanie mają prawo wiedzieć.
The, the, the Biden administration sat on these documents.
Administracja Bidena siedziała na tych dokumentach.
No one did anything with them.
Nikt nic z nimi nie robił.
And why were they sitting in the Southern District of New York?
Dlaczego były przechowywane w południowym dystrykcie Nowego Jorku?
I want a full report on that. You know, sadly, these people don't believe in transparency, but I think more, unfortunately, I think a lot of them don't believe in honesty.
Chcę pełnego raportu na ten temat. Niestety ci ludzie nie wierzą w przejrzystość, ale co gorsza, myślę, że wielu z nich po prostu nie wierzy w uczciwość.
But it's a new day. It's a new administration, and everything's going to come out to the public.
Ale nastał nowy dzień, nowa administracja i wszystko zostanie ujawnione opinii publicznej.
The public has a right to know. Americans have a right to know.
Społeczeństwo ma prawo wiedzieć.
And, and that goes the same with the J F K files.
To samo dotyczy akt J F K, R F K i Martina Luthera Kinga.
R F K files that come out King, yep, absolutely. What are the things that, and
Dokładnie tak.
Jakie jeszcze rzeczy mogą wymagać redakcji?
Maybe some people don't understand the need to redact. In the case of a victim, that should be pretty obvious to people.
Oczywiście w przypadku ofiar to powinno być dla wszystkich oczywiste, ale co jeszcze może zostać zredagowane?
What are the other things that maybe you would have to redact? Well, national security?
Bezpieczeństwo narodowe?
No, of course, national security, some grand jury information, which is always going to be confidential, but we'll see.
Oczywiście bezpieczeństwo narodowe. Niektóre informacje z Wielkiej Ławy Przysięgłych, które pozostaną poufne, ale zobaczymy, przejrzymy te dokumenty tak szybko, jak się da i udostępnimy je Amerykanom, bo Amerykanie mają prawo wiedzieć.
Let's, let's look through 'em as, as fast as we can, get it out to the American people, because the American people have the right to know, not only on that, but on Kennedy, on Martin Luther King, on all of these cases that the Biden administration has just sat on for all these years.
Nie tylko o tej sprawie, ale też o sprawie Kennedy'ego, Martina Luthera Kinga, o wszystkich sprawach, na których administracja Bidena siedziała latami.
So yeah, it's, it's, um, it's really, it's not sad, it's, it's, it's infuriating that these people thought that they could sit on this information, but they can't.
Więc tak, to nie tylko smutne, to jest oburzające, że ci ludzie myśleli, że mogą ukrywać te informacje, ale nie mogą. To nowy dzień, a my wierzymy w przejrzystość.
It's a new day, and we believe in transparency.
Wszystko zostanie ujawnione, a jeśli coś będzie zredagowane, Sean, nie będziemy po prostu wycinać stron, jak to robiono wcześniej.
It's going to come out. And, and when we redact things, Sean, what we're gonna do, it's not just pull pages out like they used to do.
Jeśli coś zostanie zredagowane, ludzie będą wiedzieć, która linijka i dlaczego, czy to imię ofiary, czy inne dane identyfikacyjne.
If something's redacted, you will know the line and you will know why it's redacted, the victim's name, identifying information.